Siemanko widzowie, dzisiaj spróbujemy zrobić coś takiego. Z tego płynu spróbujemy zrobić taki niby eksperyment. Polejemy tym płynem na ten wacik i przyłożymy ten wacik tylko na tę polanę do usta i podmuchamy i zobaczymy, czy wyjdzie piana. To polejemy teraz. Dobra. Dobra, trzy, cztery. Widocznie da się to zrobić. Da się, zróbcie sobie w domu. Jak w wolnej chwili możecie sobie zrobić. I no, zobaczycie, czy dobrze zrobicie i dobrze, czy dobrze zrobicie. To dzisiaj już koniec tego odcinka. Bye bye.